Cześć, jak się macie? Andzik z tej strony. Dzisiaj gramy w Battlefield 1, klasyczną gierkę z serii Battlefield, która uznawana jest jedną z najlepszych.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
I testujemy po prostu wideo 4K. Także jesteśmy podczas I wojny światowej na pustyni, gdzie zaraz może jakiś sniper nas wyhaczy. Ktoś tam jest.
Przejęliśmy cel Alfa.
Zwiadowca, nieprzyjaciel!
Przejęliśmy cel Echo.
Prawie go zabiłem, dawaj! Super. Jeszcze zaliczono jako zabicie asysta. Tylko mnie ulecz, no. Nie, muszę trochę wyżej odmierzyć.
Przejęliśmy cel Echo.
O, ale pięknie!
Przejęliśmy cel Bravo.
Ho, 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 ho. Widzieliście ten strzał? To jest to.
Wrogi jeździec, widzicie?
Cel Alfa przejęty. Cel Delta utracony. Straciliśmy cel Golf.
No prawie. Skończyła mi się amunicja. O, chłopak uciekł, no niestety. I co teraz? Mówię, są natarczywi. E? Co, ja zabiłem go? A, zabiłem go, no dobrze.
Przejęliśmy cel Golf.
O, tu ktoś jest.
Straciliśmy cel Foxtrot.
Uuu, leci samolot. <laughs> Takim dziwnym lotem. Padł jak kaczka. Dobrze, muszę tam podejść, bo ten karabinek nie jest za super.
Straciliśmy cel Delta.
Ach, kurde, no ale trochę mu zabrałem ze zdrowia, dobrze. Komisaria Włodek, to był miotacz ognia, to no trudno, no. No i go rozwaliłem, dobrze. A, trafiłem go.
Uwaga, szturmowiec wroga!
Aha.
Jest tam, chłopaki. Am cię.
Cel Golf utracony.
No już koniec już. Także dziękuję za oglądanie tego segmentu. Dobrze, teraz kontynuujemy w innej epoce. Jesteśmy w przyszłości. Battlefield 2042. I zagramy sobie jedną mapę na Warfare.
Hej, jestem gotów.
No ja też. Pokażemy jakieś fajne momenty. Mamy taką cotygodniową misję, gdzie zdobywa się różne rzeczy, jakieś skiny, ubrania i tak dalej. Nie jest to aż takie istotne, aczkolwiek zrobimy sobie mały challenge i będziemy snajperką grać. Nie jest to najłatwiejsza rzecz na konsoli, ale może z użyciem thumb gripsów, jak to się nazywa, które kupiłem niedawno za parę funtów. Grałem raz i było nawet nieźle, ale zobaczymy.
Zajęli sektor Charlie.
No i tyle.
Nasze siły ruszają do celu Delta 2.
Dobra. Dobrze, ale dostałem.
Sektor Alfa został.
Zagrożenie zlokalizowane! To jest w mojej okolicy!
Masz ty. O. Ale daliśmy radę. To jeszcze ledwo żyjemy. Haha. No i tak utknąłem. Haha, to było dobre. No to nie będziesz już kampował na czołgu.
Haha. Dobrze, ustrzeliłem baranka, ale tutaj rzucaj granaty. Dobrze, chociaż dwóch przed śmiercią.
Uważajcie! Coś tu jest!
I headshot. To mi się podoba.
Nasze oddziały atakują cel Delta 1.
A, pięknie!
Siły USA atakują jeden z naszych celów.
Haha! No i tak to jest właśnie. Ale tak się robi to robi, nie?
Cel Bravo 1 został utracony.
Pięknie. O! Ale pięknie!
Zagrożenie oznaczone! 270 stopni! 150 metrów!
Haha! Jestem zarąbisty. Haha! Pięknie. No i to tyle. Battlefield 2042.
Nasza porażka jest nieunikniona. Jakoś przebolejemy tę stratę.
Ale nic, koniec tego testu. Dziękuję komukolwiek za oglądanie. Tutaj był Andrix i do zobaczenia.
To zacznijmy tę